Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych. Bardzo gorąco pragnę przywitać naszego dzisiejszego debiutanta, spółka Rank Progress S A. Witam reprezentantów spółki, pana Jana Mroczka, prezesa Rank Progress S A, pana Dariusza Domszy, wiceprezesa Rank Progress, pana Andrzeja Bartnickiego, przewodniczącego Rady Nadzorczej, pana Mariusza Kaczmarka, członka zarządu i pana Grzegorza Leszczyńskiego, prezesa Domu Maklerskiego I D M S A. Proszę Państwa, dzisiejszy debiutant reprezentuje branżę deweloperską. Z naszej perspektywy giełdy to ożywienie jest bardzo widoczne. Na każdym z rynków prowadzonych, na trzech rynkach prowadzonych przez Giełdę Papierów Wartościowych, regularnie odbywają się debiuty, co to jest, nas bardzo cieszy, jesteśmy zadowoleni z, tej, z tego obrotu sytuacji. My jesteśmy o tym przekonani, że obecność na giełdzie, na głównym parkiecie umocni Państwa pozycję na rynku, pozwoli zrealizować bardzo ciekawe inwestycje, o których czytałam. Także samych sukcesów życzymy.
Witam Państwa. Rank Progress. Rank Progress, sama nazwa mówi za siebie. Progres, czyli postęp, który postawiliśmy sobie przy tworzeniu tej spółki. Na początku dwóch ludzi, Andrzej Bartnicki i Jan Mroczka, główni udziałowcy do dnia dzisiejszego. Zbudowaliśmy coś, co wydaje się, że możemy prezentować, sprzedawać się na tyle pozytywnie, że oprócz naszej determinacji, naszej pracy są sukcesy. Tymi sukcesami są wszystkie obiekty, które żeśmy wybudowali. Warto się pochwalić. Pierwszy oddaliśmy w dwa tysiące pierwszym roku. Do dnia dzisiejszego oddaliśmy trzydzieści sześć centrów handlowych i realizujemy kilka kolejnych, a więc wynik wydaje się, powiedzmy, dla małego przedsiębiorcy jest dosyć duży. Uważamy, że sukces wielki. Należy nam się, powiedzmy, właśnie te podium, które żeśmy zdobyli, czyli powiedzmy poprzeczka giełda, czyli zaufanie publiczne i myślę, że osiągnęliśmy to, czego chcieliśmy. Pokażemy rynkowi, że warto zaufać polskiemu podmiotowi, który nie jest podmiotem wspieranym przez żaden koncern, żaden portfel innego pochodzenia, tylko rodzimy polski, a więc taki, któremu już odczuliśmy to zresztą na rynku, zaufano nam i niejednokrotnie te, te, ta nasza konkurencja przegrywa z nami. Drodzy Państwo, my realizujemy nasze inwestycje, nasze obiekty. Te, które my realizujemy, one są w budowie. U nas stoją dźwigi, u nas jest, e, są, jest kadra, powiedzmy, zarządzająca, u nas są podpisane umowy najmu, takie, które gwarantują e, rentowność tego, tego każdego z tych obiektów. No i możemy przytoczyć. Na dzień dzisiejszy my budujemy drugi etap Twierdzy Kłodzkiej, która okazała się wielkim sukcesem na rynku, który rzeczywiście jako małe, średnie miasto, które było spostrzegane przez naszych operatorów najemców, powiedzmy, jako miasto, w którym nie warto zainwestować, na dzień dzisiejszy rzeczywiście robimy tak jakby korektę tego, kogo możemy wprowadzić. Dobudowujemy tam kolejne, kolejne jedenaście tysięcy metrów kwadratowych, łącznie z kinami. Będą tam Mark Spencer, podpisana umowa, marka, która powiedzmy rok temu nawet nie myślałaby o tym, żeby wejść do miasta tak małego, o tak małej populacji. Do tego będziemy tam budować drive'a K F C, McDonalda, stacja paliw, czyli będzie to makroregionalne centrum. Będzie to oddane w czwartym kwartale tego roku. W tym samym czasie realizujemy Kalisz. Obiekt, inwestycja siedemnaście tysięcy netto powierzchni użytkowej będzie oddana w czwartym kwartale dwa tysiące jedenastego. Również są prowadzone prace budowlane na galerii w Zamościu. Ta galeria jest dużą galerią, ale w pełni już wynajętą, w pełni to trochę przesadzam, ale dziewięćdziesiąt siedem procent mamy już umów podpisanych. Oddanie tej galerii do użytku będzie w miesiącu, prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, jest to październik, listopad, czwarty kwartał dwa tysiące jedenastego.
W międzyczasie realizujemy Jarosław, Skarżysko-Kamienną, Dąbrowę Górniczą, Grudziądz. Jest tych projektów naprawdę tyle, że jest się czym chwalić. W przygotowaniu jest jeszcze kilka krótkoterminowych inwestycji, to jest jakieś tam, e, oczywiście bez urazy dla kogokolwiek, Biedronki, Leroy Merlin. To są projekty, które będziemy realizować jako krótkoterminowe dla tych naszych operatorów, którym będziemy sprzedawali te projekty po wybudowaniu lub z przygotowaną decyzją administracyjną jako gotowy produkt do sprzedania. Myślę, że warto zaufać Rank Progressowi, spółce, która przede wszystkim transparentność, zaufanie zbudowała przez te wiele lat. Proszę zwrócić uwagę, powtórzę to po raz drugi, dwa tysiące pierwszy rok. Jest to, jest to oddanie pierwszego, pierwszego obiektu, pierwszej inwestycji, która pozwoliła nam rozwinąć skrzydła i pokazać dzisiaj, gdzie jesteśmy. Dzisiaj jesteśmy spółką, która zaczęła od zera. Wynik Państwo sami widzicie i myślę, że przy tych realizacjach tych wszystkich obiektów ten wynik powinien się podwoić. Jestem tego przekonany, to tylko czas i zaufanie Państwa, jeżeli będziecie gotowi nam zaufać. Dziękuję bardzo.